Cześć, witamy Was bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Nasza gierka.
Five Nights at Freddy's Security Breach.
Tak jest. Więc trochę dzisiaj się będziemy bać. No nic, Mik.
No,
3, 4, bach. No tak.
jesteśmy.
Jesteśmy, musimy gdzieś, musimy znaleźć Frediego, tak?
Ta mechanika jest ładna, piękna, tak.
To jest kamerka.
Ale ta głupia Chica no nam przeszkadza.
Przeszkadza nam strasznie. Ja myślę, Mik, trzeba po prostu iść po prostu z buta, jak Rambo.
Będziemy się bać. <laughs>
Z karabinem, z nożem, ze wszystkim.
Dobra.
Wiesz, musimy przejść, po prostu idź, idź, biegnij!
<laughs> Nie.
Biegnij, biegnij! Musimy iść do Frediego. Co, nie możemy tak iść?
Musimy wolno, bo musimy nie marnować energii.
Chcesz się skradać?
<laughs>
Dawaj z buta szybko, bo inaczej nas dogoni ta baba.
Tej baby nie ma.
To Chica czy Zika?
Chica Srika.
Chica?
Tak, Chica Srika.
Ja chciałem kiedyś psa swojego nazwać Chica. A nazwałem go Tina. Bo moja babcia nie mogła tego wymówić.
Nie, nie.
Co to było?
Chica.
To ta Chica? Dawaj, tam jest exit. No idź, chodź. Biegnij, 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 Miki. Dawaj, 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 dawaj. Co to jest?
Question.
A, question. I co, my to musimy zbierać?
Tak.
Question. Pytanie.
Messages question. Are you going to staff party? I don't want to stick around after 13 hooray shift, but I don't want to get late of it. I don't show up. Koniec. A teraz
No o, patrz. To ona?
to ona.
Ale brzydal.
<laughs>
Straszny brzydal. Znaczy, ona jest w szatni, tak?
Masz.
A my gdzie jesteśmy?
No.
Czy my przypadkiem jesteśmy...
Where are you?
Słyszałeś? Ona nas szuka. A może ona by nam pomogła?
Nie, ona nas chce zjeść.
Ona jest tu w szatni, Miki.
Tam trudno. Łażę do kotła.
Chowamy się? Nie ma jej tu. Dobra, nie będziemy się jej bać, Miki. Wyskakuj, biegniemy.
Ale gdzie?
No musimy stąd wyjść. Musimy iść do Frediego. Co?
<laughs>
Nie, to jest cieciu.
Sieciu.
Jeden, drugi cieciu.
Musimy iść do...
Dobra, Miki, wyskakuj i biegniemy. Dawaj, na odważniaka.
<laughs>
Idziemy już. No znowu się schował?
Kurwa, no.
Nie, nie chowajmy się! Słuchajcie, Mikołaj się tak naprawdę za bardzo chowa, no. O, widzicie, to my. <laughs> Znaczy Miki. Miki i ja. <laughs> Bo my razem gramy.
Grzesiu!
To jest Grzesiu.
Grzesiu!
Gregory.
Grzesiu jest as.
<laughs> Gregory. Gregory Macykora.
No gdzie?
No weź, wychodź, tam nie będziemy w pudle siedzieć.
<laughs> Muszę jeść.
Mik, no dawaj, no, na odważniaka, bo inaczej stąd nie wyjdziemy.
Exit.
Musimy odważnie stąd po prostu wyjść.
Gas, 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 wanna help me to fly away the game.
Nie będziemy się patrzeć na tą cikę.
A, jest.
O, dawaj, dawaj, no gdzieś tutaj patrz, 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 patrz tam. Exit, dawaj. Tędy możemy przejść? No, mówiłeś, że możemy tędy przejść. Dawaj, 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 Miki. Nie boimy się ich, przechodzimy. Dawaj, dawaj, dawaj. No, znowu do pudła?
To znowu do pudła.
No my nie chcemy w tym pudle. Mówiłeś, że tam gdzieś musimy przejść.
Ja chcę w pudle być, bo oni mnie złapią.
Nie złapią cię, dawaj!
Złapią.
Oni tylko na nas mogą spojrzeć tak bardziej groźniej. A złapać nas misiek nie złapią. Dawaj, idziemy. No. Pamiętasz, pokazywałeś mi takie drzwi, które musimy przejść, do których musimy przejść. Jest exit. Dobra, dobra, czekaj, czekaj. Teraz, teraz, teraz. No, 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 no. Dobrze. A widzisz? <laughs> Piona!
A potem taki jumpscare.
Słuchajcie, udało się nam. <laughs> Dobra, na dalszy odcinek zapraszamy jutro.
Nie.
Dzisiaj co?
Na koniec.
Bajo.